Bojącemu się Pana nie przydarzy się nic złego, a w doświadczeniu tym bardziej dozna wybawienia. Mądry człowiek nie będzie nienawidził prawa. Kto je omija, jest jak okręt w czasie burzy. Człowiek roztropny wierzy prawu. Dla niego prawo jest wiarygodne jak wyrocznia. Przygotuj mowę, jeśli chcesz być słuchany. Zbierz w swą wiedzę i odpowiadaj. Wnętrze głupiego jest jak koło u wozu, się oś to jego myślenie. Jako narowisty ogier, tak przyjaciel z szyderca, rży pod każdym, kto go dosiada. Dlaczego jeden dzień jest ważniejszy od drugiego, chociaż każdy z nich jest rozświetlony przez to samo słońce? Z zamysłu pana zostały zróżnicowane. On wyodrębnił czasy i święta. Niektóre z nich wyniósł i uświęcił, inne umieścił w rzędzie dni zwykłych. Wszyscy ludzie są z prochu, z ziemi został uformowany Adam. Z wielką mądrością pan sprawił, że są oni różni i wyznaczył im inne drogi. Niektórych pobłogosławił i wywyższył, innych uświęcił i zbliżył do siebie, jeszcze innych przeklął i upokorzył i zrzucił ich ze stanowisk. Jak glina w ręku garncarza, którą formuje według swego upodobania, tak ludzie w ręku tego, który ich stworzył. On im oddaje według swych upostanowień. Przeciwieństwem zła jest dobro. Przeciwieństwem śmierci życie, podobnie grzesznik jest przeciwieństwem pobożnych. Tak patrz na wszystkie dzieła Najwyższego. W każdym rodzaju istnieją parami, a ja przybyłem jako ostatni i zbieram resztki po winobraniu. Powiodło mi się dzięki błogosławieństwu Pana, napełniłem tłocznie jak ten, kto zbiera winne grona. Rozważcie, że trudziłem się nie tylko dla siebie, lecz dla wszystkich, którzy szukają wiedzy. Posłuchajcie mnie, wielcy ludu, miejcie to na uwadze kierujący zgromadzeniem. Synowi, żonie, bratu i przyjacielowi, nie dawaj władzy nad sobą, dopóki żyjesz. Twoich dóbr nie oddawaj obcemu, abyś nie musiał o nie prosić, gdy zmienisz zdanie. Dopóki żyjesz i oddychasz, nikomu nie oddawaj władzy nad sobą. Lepiej jest, gdy dzieci ciebie proszą, niż ty miałbyś się wpatrywać w ręce swoich synów. We wszystkich swoich dziełach utrzymuj swą władzę. Nie wystawiaj na pośmiewisko Twojej godności. Kiedy skończą się dni Twojego życia, w chwili śmierci rozdziel dziedzictwo. Pasza, kij i ładunek są dla osła, dla sługi, chleb, karność i praca. Zastosuj karność, a znajdziesz spokój. Oszczędzaj jego ręce, a będzie szukał wolności. Jaż i rzemienie zginają kark, tortury i cierpienia występnego sługę. Wyślij go do pracy, a nie będzie leniuchował. Próżniactwo nauczyło wiele złego. Każ mu pracować tak, jak przystało. Jeśli nie słucha, załóż mu kajdany. Nie przesadzaj jednak względem nikogo. Nie czyń niczego bezprawnie. Masz sługę, traktuj go jak samego siebie. Kupiłeś go za cenę swojej krwi. Masz sługę, uczyń go swoim bratem. Będziesz go potrzebował jak samego siebie. Jeśli go skrzywdzisz, ucieknie i cię porzuci. Na której drodze będziesz go szukał?